Cześć, witaj w czwartek trzydziestego pierwszego października w kolejnym spotkaniu ze Słowem Życia. Zapraszam. W dzisiejszej Ewangelii Herod po prostu grozi Jezusowi, że jeśli nie przestanie nauczać, jeśli nie wyjdzie, to go zabije. On po prostu chciał go zabić. Ale <laughs> niezwykle ciekawe i pełne miłości są słowa Jezusa, odpowiedź na to. Idźcie i mu powiedzcie, że dzisiaj będę uzdrawiał, dzisiaj będę nauczał, a jutro stanę u celu. Jego celem było i tak <laughs> śmierć, i tak oddanie życia za nas, byśmy mogli być zbawieni. Ale coś, co jest niezwykle ważne w tym, że Jezus jest pełen miłości. On przyszedł na ziemię i mimo tego, że jest mu już grożone, że i tak wszyscy mu mówią o tym, że zostanie zabity, on nadal odpowiada, że dobrze, on się tego nie boi, on jest na to gotowy, ale mimo to ciągle z miłością odpowiada ludziom, mimo to naucza z miłością, mimo to jego postawa jest pełna miłości, dobroci i tego, po co przyszedł tutaj na ziemię. I to jest coś, czego nam w codzienności często brakuje. Mimo że my nie jesteśmy tutaj na ziemi i mimo że my nie wiemy, że nie wiem, że jutro nas ktoś zabije, bo jesteś chrześcijaninem, nigdy nie wiadomo, ale generalnie nie jest to coś, co wiemy, że tak będzie. Mimo tego, że mamy po prostu życie do przeżycia, nikt nie wie, ile go ma, ale masz tu i teraz czas, my zapominamy o tym, że właśnie ten czas się kończy kiedyś, nie? Że my powinniśmy być chodzącym świadkiem Jezusa, kimś, kto jest przepełniony tą miłością, który czerpie tą miłość z nieba. Jezus taki był, mimo że wiedział, że czeka go śmierć, mimo że on nie był winny, a i tak musiał umrzeć za nasze grzechy. I myślę, że to są słowa na dzisiaj, że nie zapomnijmy o tym, że Jezus tak naprawdę może być w codzienności w każdym z nas. Bo ostatnie słowa są takie. Mówię wam, nie ujrzycie mnie już, aż nadejdzie czas, że powiecie chwała temu, który przyjdzie w imię Pana. Nie zapominajmy naszej, codzien- naszej codzienności, że tak naprawdę każdy dzień jest tym, który nas przybliża albo oddala od Boga. Tak naprawdę każdy dzień jest naszym testem i sprawdzianem. Każdy dzień może być dniem, którym ty napełniasz się więcej Bogiem, przybliżasz się, poznajesz Go. E, więc myślę, że do tego powinniśmy dążyć. Że skoro Jezus potrafił być tutaj na ziemi i mimo tego, e, że był oczerniany, był wydany na śmierć, mimo że nie był winny, Mimo tego, że wielu go obrażało, pluło na niego, on nigdy, ale to nigdy nie użył złego słowa, czy nie skarcił ich, nie wybuchł jakimś gniewem, jakimś napadem, nie pobił, nie wiadomo co. A my w naszej codzienności o tym zapominamy. Więc dzisiaj w ramach takich słów chciejmy się zmieniać. Chciejmy pamiętać o tym, żeby kierować się miłością. Nawet gdy jesteśmy niesprawiedliwie oskarżani, gdy dzieją się jakieś niesprawiedliwości. Nie jest to łatwe, ale do zrobienia. Pamiętajmy, że możemy z tym przychodzić do Ojca. Takie słowo na dzisiaj. Tego życzę Wam i sobie. I życzę Wam dobrego dnia. Trzymajcie się.